Yo, siemanko, z tej strony Guipo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i tak, to jest drugi odcinek z serii, gdzie gramy sobie w Jastrzębią Zatokę. Dzisiaj sobie będziemy grali rodziną Dolar. Tutaj proszę pięknie. Tak więc co, sobie wejdziemy. I chyba ostatnio graliśmy dwa dni, tak? Chyba gramy po dwa dni, no. Tak mi się coś wydaje. No dobra, mniejsza z tym. Jest tylko, tylko poprawię. O, okej. Dobra. Wchodzimy do rodziny Dolar. No i tak, przypomnę wam, mamy tutaj Jerzego i Brygidę. Jerzy jest yy, burmistrzem. O, Brygida też jest dobra. No i tak, patrzymy, czy nie ma błędów. Ja też właśnie gram w to otoczenie, żeby sprawdzić, czy żadne błędy się nie wkradły w to otoczenie, czy o wszystko bardzo dobrze zadbałem, czy może nie. Yy, pamiętam, że w tej rodzinie chyba kwiatki, coś było z kwiatkami, no. One tutaj tak mm, były tak trochę yy, niedojrzałe. W sensie one były takie już trochę zgniłe. Tego to też trzeba będzie podmienić. I po prostu, yy, gdy skończymy tą serię kiedyś, będę miał listę wszystkich błędów, jaka jest w tym otoczeniu, to wam po prostu naprawię wszystkie te błędy, te niedopracowania i wam udostępnię z powrotem to otoczenie. Wszędzie jest piątek, godzina siódma. Będę, będę musiał to też sprawdzić, bo nie wiem, czy to nie był przypadkiem poniedziałek. Yy, a tak to chyba jest już ok. Tak, mamy Jerzego. Jest tutaj, proszę bardzo, burmistrzem. Level dziesiąty, Brygida nie pracuje. No i Jerzy ma dylemat, czy faktycznie Brygida go kocha. Brygida, ja po prostu nie cierpię Brygidy, ona jest straszna, Jezus Maria. No, nie lubię cię. O, on, on, ona właśnie nie chce z nim właśnie nic robić. Czekaj, bo tu się zbagowało coś. O, nie chciała być twoją stałą sympatią, o mój Boże. Jakby ja mam też moda na stałe sympatie u dorosłych. Yy, no i, no i tak. Nie chciała być twoją stałą sympatią. Ja bym chciał, żeby ona go, znaczy on ją może przyłapał na zdradzie. Moi drodzy, faktycznie był błąd, ponieważ w każdej rodzinie powinien być poniedziałek. A tutaj no coś, nie wiem, coś przeoczyłem chyba i był piątek, dlatego no, no poprawię to i po prostu yy, Kiedyś to poprawię, no. I udostępnię wam otoczenie właśnie bez błędów, tak jak mówiłem. Ale to jak skończymy tą serię. Yy... No i tak, ale ja już zmieniłem to na poniedziałek, jest wszystko ok.
Way.
Tak więc, no, jeżeli ktoś jak na razie chce pobrać wersję yy, Jastrzębiej Zatoki, tą, która teraz jest, no to sami sobie jak na razie zmieńcie na poniedziałek. A kiedyś w przyszłości yy, zmienię wszystkie te błędy i udostępnię wam to właśnie otoczenie, tak jak mówiłem. A właśnie, zapomniałem też dodać, że jeżeli chcecie pobrać otoczenie Jastrzębią Zatokę, którą sam stworzyłem, to link do pobrania macie w opisie filmu. Yy, no i tak.
Shufli?
Czy ty masz iść do pracy?
Lima.
Ty masz na dziesiątą.
Tosi.
Wiesz co?
Uh, woohoo.
Idź sikać.
Uh, here.
No, a nie, tam przeżywasz. Oho. Przyleciał helikopter, o Boże. O Jezus, włączyłem jakieś okno jakieś. Mm. Lokaja. A ty idź do pracy. Tak. No i super, bardzo się cieszę w takim razie. Yy, proszę przyjechać. Yy. Tak, leć. Super, poleciał. Yy... Nie, nie chcę ich zwalniać, bo ten lokaj się zawsze u mnie nie wyrabia. No i co, może zaproś sobie kochanka do domu. Zaproś Cypriana. Tak, bo jak wiadomo, Brygida, tak naprawdę, jak możemy wyczytać nawet z jej opisu, jest zwierzem tylko dla pieniędzy, no bo jest bogaty jednak, no nie?
Solama.
Dla niej priorytetem są pieniądze, nic innego jej nie interesuje. Że namawiam, aby poszła do pracy, lecz ona uważa, że to nie dla niej. Przecież ona nie będzie pracowała, chyba że Jerzy ma, chyba Jerzy ma wystarczająco dużo pieniędzy. No i tak. No i ma romans z Cyprianem Pijawką, yy, który jest jej sąsiadem, bo on mieszka tutaj. O, tu. Więc beka, no cóż. Tak, i ona ma brata, także Gerwazego Pucha, który jest z Mariolą Puch. I tak sobie myślę, że może Gerwazy by tam z Mariolą coś... Jaki Gerwazy? Matko, Jerzy. Jerzy nasz burmistrz by coś z Mariolą sobie zrobił. Jakiś romans czy coś. On się z nią zna, czy nie? On się z Gerwazym zna, to jest jego najlepszy przyjaciel. Chociaż nie, on nie ma z nią chemii. No to nie.
Oh, woof, woof, shoo.
Super. Całują się, dobra. To co? Idźcie się tam bzyknąć. Zaproś go.
Five minutes later.
Akurat moda na ryzykowne barabara nie mam, więc dziecka nie będzie. No, co ty robisz? A, no tak, zrobił jedzenie już. No to idź, bo głodna jesteś. To jak? Y, może byśmy coś właśnie teraz, to, to teraz. To jest ten moment. Dawaj, przy-, podbiegnij tu szybko, podejdź. O! Przyłapał ją na zdradzie.
Baba Tabo.
Uuu.
Arasad.
I teraz weź... A to jest w końcu... Twoja, twoja sympatia w końcu jest. Ona się podobno nie zgodziła. A. A, bo ty się... Czemu ty się jej trzy razy zapytałeś? A. I za czwartym się zgodziła. Udało ci się zrobić pięć tysięcy simoleonów. No, no nie wiem. Ech. Zerwij z nią. Czy ona się wyprowadzi? Nie wiem, jak to działa teraz. Weź, w takim razie sama się wyprowadzisz. Sa-, sa-, sami ci je wyprowadzimy. Yy, tak się nie będziemy bawić. No ale beka. No, no cóż. Przegrał. No cóż, no to, to w takim razie wyproś go, no to co będzie tutaj siedział. A i teraz cię będzie... Nie, nie wypędź, wyproś. Bo jak się chyba wypędza Sima, to on idzie sobie po prostu do kolejnego pokoju i, i tyle. A tak to, to jak się wyprosi, to on idzie z parceli, no nie? No i co, tak samemu będziemy grać? No tak trochę nudno. Zaproś może jakąś pan, panienkę.
Amanda Hooligan. <laughs> A ty... No dobra, czekajcie. Yy... No ty z Mariolą nie masz zbytnio chemii. Gabriela Chwast, ona jest starsza od ciebie. Nie, ja nie widzę was. Ale chociaż ona też bogata, ale ona też jest Tadeuszem Berlinką, więc nie, nie, nie. Ona jest nastolatką. Dobra, no to Amanda Hooligan, zapraszam. Zaproś. No. Dawaj, od razu. Co my się będziemy tam patyczkować? Od razu ją tam. Całuj na przywitanie. Aha, i se spać poszedł. No, po prostu geniusz jesteś. Chemię z nią masz? Gdzie tu jest flirtuj? Przejrzyj się. No masz, masz, masz. No dobra, no to lecimy. Gorące pocałunki. No i super. Czemu ty jej nie pokochałeś jeszcze? Jeszcze raz. Ej, no czemu? Prowadź się. <laughs> Ty już zamieszkała z nami. Tylko że trzeba ją trochę postarzyć, bo ona jest za młoda dla niego. Mm. Pytanie brzmi, czemu wy się nie zakochaliście w sobie jeszcze? A weź ty go pocałuj. Nie, nie oświadcz. Jezu, im się oświadczyła. Aha. Ale to on miał się tobie oświadczyć, nie na odwrót.
Rimpo.
Bardzo realistyczne. No, dosłownie jeszcze kilka godzin temu yy, Jerzy przyłapał swoją dziewczynę na zdradzie, a już ma nową narzeczoną. No po prostu super. Okej. No to co? Jest, yy, oni sobie wstali, jest piąta. Czy wy dzisiaj pracujecie? Ty tak, ty też? Dobra. Na dziesiątą. Dawajcie rano jeszcze się tak może o dziecko postaracie.
Ubro,
I wieczorem chciałbym jeszcze ten ślub wam zrobić.
You. Ribna here e. Plana.
Super. O Jezu, w ciąży jest już. No i za pierwszym razem pięknie. Czekajcie, tylko ja ją troszeczkę postarzę. Okej, no i postarzyłem ją tam chyba o siedemnaście lat, tak? Jest tam o... W sensie o siedemnaście dni, ona jest o trzy dni młodsza od, od Jerzego. No i tak, ja bym chciał ci zmienić wygląd trochę. To go idź tutaj, zmień wygląd.
Oj Boże, jakie tu masz oczy straszne. Nie, nawet nie spojrzałem, nie zwróciłem uwagi. O! Takie coś może być. Już mi się podoba. <laughs> Ja się jakoś ci pomaluję, chociaż ja nie, nie umiem malować w ogóle, ale dobra. Ja przepraszam dla tych osoby, które na to patrzą. Przepraszam was. No po prostu nie umiem, no nie moja wina. Będziesz tak wyglądała.
Souffle?
Jeszcze tak edytor garderoby. Kupimy ci jakieś ubranie.
Twenty-four hours later.
Może być, tak się oto prezentuje, taka czerwona sukienka. Yy. No i co? Lokaj już też jest. Czemu ty? Ty tutaj masz też jedzenie, nie żeby coś, no nie? Dobra, i ty już też do pracy idziesz. No chwila, zjedz tylko. Zdążysz? Zdążysz, dobra. No niezbyt się najadłaś, ale jest okej. Okej. No i Amanda wraca, zarabia. Też dużo zarabia. Dosyć. No to niewiele mniej od tego. Od Jerzego. O, już, już mdłości, już ciąża. Jezu, ale brudny kibel zostawiłaś, byś mogła go tam dobra, umyć, wyczyścić. Nie, nie skorzystaj, wyczyść. A Loka już wyczyści, dobra. Ten się jakoś sprawuje. Dobra. I może ja bym przygotował coś na ślub, jakiś wieniec i tak dalej. W sensie łuk weselny. Okej, no i tak to się prezentuje. E, mamy łuk weselny. Mamy właśnie taki stół, gdzie będzie jedzenie. Zapomniałem tego stołu dodać jeszcze takiego z tymi potrawami. Ale tam... Dobra, jednak nie będzie, nie będzie jedzenia, będzie tylko tort. <laughs> No i super. No i sobie chyba teraz zrobimy to wesele. Yy. I czekam na Jerzego, aż wróci tylko z pracy. Zapraszam. No. Szybko. Okej. No i teraz chciałbym, żebyś urządził przyjęcie wesele. O, zdjęcie zrobię. <laughs> Pięknie. No i mamy Amandę Dolar. Jerzego Dolara, super. Super. No i teraz możesz yy, pokroić tort. No i okej, wszyscy jedzą sobie. No niech jedzą. Dobra, to se idź. Okej. No i super. Każdy zjadł. Wznieś toast z Amandą. Teraz. Jezu, czemu ty zasnęłaś? O nie, nie, nie śpi. No dobra. No, no to idź spać na swoim ślubie, no. Jezu, ludzie, weźcie stąd, idźcie. Aha, nie dała rady już. Obudź się. Okej. No i oni już sobie wstali. Mm, ty sobie siusiasz. Zaraz też. No kiedy tu rodzisz? O, rodzi, dobra. Zapiszemy. I okej, no i mamy chłopca. Nie wiem, jak go nazwać. Yy, Boże, nie wiem. Yy, nazwijmy go Mateusz. Mateusz Dolar. Chociaż nie. Może coś na E. E. A może jak, jak w tym, jak w Mikołajku, Euzebiusz. Czy ja to dobrze napisałem? Czekajcie, sprawdzę, jak to się pisze. Tak, z tego co widzę, to tak, Euzebiusz. Jak z Mikołajka mamy. Fajne imię, podoba mi się, Euzebiusz Dolar będzie. Yy, no i tak. No i mamy. No i moi drodzy, yy, pokój dla Euzebiusza zrobię później. Yy, na ten odcinek już będzie. A my się widzimy w kolejnym odcinku. Tyle. Trzymajcie się. A, jeszcze wam powiem, że mam pomysł bardzo ciekawy na następny odcinek. Powiem wam tyle. Yy, tak więc wyczekujcie odcinka trzeciego, no bo będzie się działo. Trzymajcie się. Cześć.